Czas na 356 odcinek serialu Akacjowa 38. Mauro oświadcza Teresie, że obowiązek nakazuje mu zaopiekować się umierającą Humildad i na razie nie mogą być razem. Casilda wraca na Akacjową, ale Rosina i Leonor nie chcą jej wysłuchać, a liczni sąsiedzi ją piętnują. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 356 odcinku Akacjowej 38, odcinek 356 we wtorek, 16 kwietnia 2024 roku, o godzina 18:45 w TVP2. Co się wydarzy w nadchodzącym odcinku serialu Akacjowa 38? Mauro oświadcza Teresie, że obowiązek nakazuje mu zaopiekować się umierającą Humildad i na razie nie mogą być razem. Casilda wraca na Akacjową, ale Rosina i Leonor nie chcą jej wysłuchać, a liczni sąsiedzi ją piętnują. Ramon przeżywa kryzys oddechowy i musi przejść na dietę. Leonardo wyjawia Julianie powód swojej złości, wie, że Wiktor jest jego synem i zamierza mu o tym powiedzieć. Na antenie TVP2 z początkiem roku 2023 pojawiła się nowa produkcja, serial Akacjowa 38. Zastąpiła ona serial Zranione ptaki, który pokochali polscy widzowie.